Obecnie znajdujemy się na terenie Fundacji SOS dla Zwierząt w Chorzowie Maciejkowicach. Prowadzimy tutaj takie działania jak opieka nad psami, kotami, ratujemy również konie.
Fundacja na chwilę obecną ma w granicach od 90 do 120 psów. Jest duży przestrzał ze względu na to, że fundacja ma wysoką adopcyjność dzięki właśnie wolontariuszom, którzy robią ogłoszenia i dzięki akcjom adopcyjnym. Fundacja uratowała jak do tej pory około 6 koni. To są miejsca, zostały albo one wykupione z punktów przeładunkowych czy baz koni rzeźnych. Są to zwierzęta, które będą pracowały w przyszłości w hipoterapii, jak i również będą pracowały z trudną młodzieżą czy ze skazanymi z Wojkowic. Dodatkowo mamy w granicach 30 do 40 kotów. Są one i u nas, i w domach tymczasowych. Więc apel do darczyńców, by ewentualnie, jeśli będą mieli taką ochotę, przekazali nam potrzebne rzeczy, czyli koce, karmę, suchą i mokrą. Jest tutaj mile widziane również wszelkiego rodzaju posłania. Na chwilę obecną prowadzimy też prace remontowe, więc bardzo ważne jest, by jeśli ktoś ma taką możliwość i zdolność, też pomógł w takich pracach remontowych, ale potrzebujemy też dachówkę, czy wszelkiego rodzaju jakieś płytki, czy po pracach wykończeniowych w domu też różnego rodzaju materiały budowlane. Są również potrzebne na chwilę obecną osoby, które będą chciały poświęcić swój czas na transport czy zwierząt do nowych domów, czy ogólnie jeśli chodzi o samą pracę ze zwierzętami na miejscu. Potrzebne są przede wszystkim też ręce do pomocy tutaj, na miejscu.
Fundacja cały czas się rozwija, cały czas pojawiają się nowe obszary do działania. Oprócz spraw, które robimy na co dzień, oprócz prowadzenia spraw sądowych, które również są nieodłączną częścią naszej działalności, bo występujemy jako oskarżyciele posiłkowi w sądzie, broniąc praw zwierząt. Oprócz współpracy z urzędami miast, Urzędem Marszałkowskim w zakresie opieki nad zwierzętami, przestrzegania praw zwierząt, w tej chwili wchodzimy w obszar, który jest dla nas jeszcze nieznany, badamy teren, można tak powiedzieć, ale bardzo chcielibyśmy doprowadzić do powstania ośrodka rehabilitacji dzikich zwierząt pod naszą egidą. Budynek może nie jest zbyt piękny, cały czas się remontuje, cały czas pracujemy nad tym, żeby zwierzętom było ciepło i bezpiecznie, ale są to jednak ogromne koszty, no i bez pomocy darczyńców nie posunęlibyśmy się ani o krok dalej, a tak z biegiem czasu i z biegiem lat otoczenie i sam budynek coraz bardziej pięknieje, staje się coraz bardziej bezpieczny, no i daje schronienie coraz większej ilości zwierząt.